Znajdujemy się na sali, która mieściła dotychczas salę historii. Miejsce, gdzie gromadziliśmy dokumentację, która pokazywała dorobek ośrodka, gdzie żołnierze przychodzący do jednostki, jak i kadra zawodowa zapoznawali się z nim, gdzie był to początek procesu wychowawczego. Zgromadził nas na tej sali fakt dotyczący wyłącznie naszej społeczności. Od dzisiaj bowiem mówimy o Wojskowym Ośrodku Szkolenia Specjalistów Pożarnictwa jako zjawisku historycznym. Historia tej wojskowej placówki, jak już wcześniej było wspomniane, związana jest z miastem Lublinem i Warszawskim Okręgiem Wojskowym. To w tym mieście prawie osiemnaście tysięcy młodych żołnierzy z całej Polski zdobyło przygotowanie wojskowe i zawodowe niezbędne dla obronności państwa. Ponad dziewięć tysięcy roboczogodzin żołnierze przepracowali na rzecz okolicznej przyrody, pielęgnując wiele hektarów lasów, wykonując prace porządkowe. Wreszcie tutaj co najmniej kilka tysięcy bezimiennych, już teraz honorowych dawców krwi, oddało ponad pięć tysięcy litrów tego bezcennego leku. Od kilku lat humanitarnie wspieraliśmy żołnierską pomocą, sprawując patronat nad ośrodkiem szkolno-wychowawczym dla dzieci niedowidzących, których przedstawiciele są wśród nas. Prowadziliśmy wiele do ostatnich godzin istnienia. Prowadziliśmy stałą współpracę z wieloma jednostkami garnizonu i regionu. Również mieliśmy znaczne osiągnięcia w działalności kulturalnej, czego wyrazem był fakt wyróżnienia ośrodka przez ministra kultury i sztuki. Wiadomo, nie da się opowiedzieć historii w kilku zdaniach, gdy tworzyło ją wiele pokoleń żołnierzy. To dzięki nim dzisiaj możemy zejść ze sceny z podniesionym czołem. To wreszcie tutaj, obecnemu zespołowi kadry i grupie żołnierzy po dwudziestu siedmiu latach działalności przyszło dokonać zamknięcia historii tej placówki. Przekazaliśmy już zasadniczą część bazy materiałowej i szkoleniowej. Przed nami końcowe fragmenty rozliczeń. Informuję, że powstaje film o ośrodku, jego historii, a szczególnie dniach kończących jego funkcjonowanie.
Dzisiaj pragnę podziękować za wsparcie, okazywaną pomoc, życzliwość i zrozumienie w wielu momentach działalności naszego ośrodka. Przede wszystkim przełożonym, władzom miasta, dowództwu garnizonu, księdzu pułkownikowi Opszyńskiemu za duchowe wsparcie i wzmacnianie nas w trudnych chwilach. Dowódcom, komendantom, szefom jednostek i instytucji wojskowych, a za waszym pośrednictwem całej kadrze, naszym przyjaciołom, pułkownikom Stanisławowi Machowiczowi, Zamborskiemu, Babutowi, panu magistrowi Kaznowskiemu, panu magistrowi Pedryczowi, szefom Wydziału Ochrony Przeciwpożarowej, Okręgów Wojskowych, Rodzajów Sił Zbrojnych i W S Z K B. Szczególne słowa podziękowania i uznania należą się tym, którzy tworzyli ośrodek, tworzyli jego dorobek i dobre imię.